Chciałem być po prostu szczęśliwy.
Mi by na to szkoda było czasu.
Tego nie nazywam oczywiście pełnią życia.
Nie byłem do tego stworzony.
Co to znaczy żyć pełnią życia? Każdy z nas z pewnością rozumie to inaczej. Dla jednych będzie to życie, jakby jutra miało nie być, dla innych spokój i brak problemów. A może znaczenie tych słów jest zupełnie inne? Czy w świecie, gdzie wszystko musi dziać się szybko, intensywnie, da się w ogóle zrozumieć, czym jest pełnia życia? Sprawdźmy.
Tańce, zabawa, hulanki różne i imprezy i próbowanie narkotyków i seksu i różnych innych rzeczy. Tak niektórzy uważają żyć pełnią życia.
No to ja z początku taki miałem. <laughs>
Ale ja bym tak, mi by na to szkoda było czasu.
Moja babcia, słuchaj, podobno jak pensję wzięła, to, to dorożką sobie do domu jechała, słuchaj. Pełnia życia.
To znam, co to jest takie życie, ale nie byłem do tego stworzony. Się wycofałem później z tego, bo y, mnie to kupę zdrowia kosztowało. Nigdy, nigdy nie, nie, nie szukałem towarzystwa do picia, bo dlatego, że wiedziałem, że to się źle będzie kończyć. Faktycznie ci ludzie ym, bardzo chorowali w ogóle i też tak leżeli w kulisach i to było coś okropnego w ogóle.
Cieszyć się tym, co się ma, czy kogo się ma też i tak dalej. I no nie psuć sobie tego tam w taki czy w inny sposób.
Pełnia życia to jest odkrycie swojej, swojej, swojego przeznaczenia, ale nie w sensie ról społecznych, nie tego, co nakłada na nas ta cała struktura.
Nie wiem, nie doświadczyłem być może takiego, takiej pełni życia. Były momenty fajne, kiedy miałem rodzinę, cieszyłem się tym, co mam, ale też nie byłem jakiś zaborczy, żeby mieć nie wiadomo ile, nie wiadomo co. Chciałem być po prostu szczęśliwy, nawet w wąskim gronie, tak?
Ja od siódmej klasy byłem ciągle inny, byłem ciągle sekowany za inność i dzisiaj tego najbardziej nie żałuję. Najbardziej żałuję, gdy tchórzyłem, gdy zachowywałem się tak, jak ktoś chciał.
U nas chyba, chyba z domu, z tradycjami rzemieślniczymi, chyba nie było tej pełni, pełni radości życia. Pójście na całość, wiesz, nie, nie było takiego czegoś. Takie jakieś zahamowania były, wiesz. Oni nie żyli, wiesz, na, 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 na pełnej takiej stopie, prawda, jak to, jak to po niektórzy przed wojną samochody, motocykle, prawda, bo byli tacy sobie, tak, a tam było skromnie. I przypuszczam, że, że to nam przekazano. Nie w genach, tylko w zachowaniu po prostu, wiesz.
I tego nie nazywam oczywiście pełnią życia. Ale pełnia życia jest wtedy, kiedy mówiłem nie i to nie miało rację, sens. I budowało coś. Budowało coś we mnie, Między ludźmi czy, czy w tak zwanym społeczeństwie. Ale gdy tchórzyłem, zachowywałem się tak, jak chciano, żebym się zachowywał, o to nie.
Mieć jakieś marzenie, żeby coś zdobyć i, i, i iść w tym kierunku.
Jeżeli ktoś może realizować siebie, swoje zainteresowania, no to uważam, że on żyje pełnią życia. Jeżeli on za niczym nie tęskni, nie potrzebuje inne, czego innego, jest zadowolony z tego, co ma, to mu daje satysfakcję i przyjemność, no to uważam, że to jest to.
Tak, pełnia życia to podążanie za sobą, za swoimi marzeniami, wysłuchanie siebie i wtedy słyszę drugiego, widzę drugiego. Pełnia życia nie polega na mnóstwie materialnych rzeczy, to największe oszustwo.
No nie załamywać się, nie zamykać się w czterech ścianach, tylko żyć z ludźmi i dla ludzi.
Pierwsze to by należało określić granice wiekowe. Inaczej żyjesz pełnią życia do powiedzmy piętnastu czy osiemnastu lat, no i potem jest inna pełnia życia, a na starość jest jeszcze inna pełnia życia. Też oczywiście w, za- w zależności od środków, jakimi dysponujesz.
Ja w jakimś sensie żyję pełnią życia.
Mi się wydaje, że jak mi zdrowie nie zaszwankuje, to mi się wydaje, że mam najwspanialszy czas.
No tak, bo ja, bo ja więcej robię, jak, jak ma, mam możliwości. Mając dziewięćdziesiąt lat, wszystko robić, gotować i tak dalej. To jest dużo, nie?
Korzystam z różnych tam rzeczy, które mi tam przyjemność dają, czy telewizja, może nawet czasem za dużo, czy zdarzały mi się jakieś wycieczki w tych już ostatnich latach, bo wcześniej w dzieciństwie, czy, czy w latach tam późniejszych to nigdzie się nie podróżowało, po prostu nie było na to stać. Bo ja nie potrzebuję czegoś więcej do, do szczęścia, a to jest tak jakby związane z tym szczęściem. No, niepotrzebne mi hulanki, jakieś tam inne rzeczy. Być może gdyby to było, to by było jeszcze fajniej, ale że nie ma, no to, no to, no to jest tak.
Nie jestem uwikłany w żadne sprawy, w jakieś uzależnienia od ludzi, od spraw, od interesów. Po prostu robię to, co chcę. I to mi daje zadowolenie.
Mam z czego żyć. Tyle, co mi potrzeba, to, to mi wystarczy. Mogę się poruszać, mogę jechać. No. Dla mnie to jest pełnią życia, żebym się po prostu wreszcie spokojnie, beztrosko żyła. I żeby nie przyszły kłopoty w sensie, że, że ktoś w mojej rodzinie jest chory, czy ja chora, czy co. To jest dla mnie pełnia życia, jeśli chodzi o ten wiek. Teraz.
Chyba że ktoś jest, słuchaj, jak to nazwać, ciułaczem jakimś, no to, no to u niego jest inna pełnia życia. Pełnia skarpety, bym powiedział.
Jeden będzie chciał latać na księżyc, drugi będzie chciał zwiedzać cały świat, a trzeci będzie miał gromadkę dzieci, które będzie kochał i dla niego to będzie pełnia życia. Także to już indywidualnie.
Jak widać, ile osób, tyle przepisów na korzystanie z życia w pełni. Ale to najbardziej szalone rozwiązanie nie zawsze jest tym, które daje nam prawdziwą satysfakcję i szczęście. Ważne jednak, że warto wielu rzeczy próbować i być świadomym tego, co nas uszczęśliwia. Koniecznie napisz w komentarzach, czy zgadzasz się z tą tezą. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to lajkuj, subskrybuj i podziel się nim ze znajomymi. A tymczasem na koniec pan Andrzej Całka podzieli się jeszcze z nami krótką anegdotką o tym, jak skończyła się jego szalona, całonocna impreza.
Zaprzyjaźniłem się z, z, z ludźmi z teatru Kolejarza i oni do nas przychodzili, ja tam do nich chodziłem do teatru i pamiętam Twardowską otwarli, to, to był lokal taki nocny w Krakowie, że trudno się było dostać w ogóle tam do tego lokala. Dziewczyny były, tańczyły tam w balecie, były z teatru, tańczyły. No jak skończyły swoje tam, prawda, tańce, to później musiały gości zabawiać, prawda, tak samo. One tam miały tańczyć, to zawsze leciały do naszego stolika, bo z nami, bo mówi, te pijaki nam podepczą nam po nogach, nie? I Jezus kochany, i godzina szósta, myśmy z tej góry <laughs> lecieli do, do tramwajów. Pamiętam, nie zapomnę tego. Ja mieszkałem na Mogilskiej ulicy. W prysznic sobie zrobiłem i o dwunastej miałem operę w południe. Się położyłem no, na chwilę i w pewnym momencie ja się duszę. Anny Boskiej, nie wiem, co się ze mną dzieje. A ja, a ja byłem przepalony, bo paliłem papierochy, przepalony i przepity. W przedpokoju położyłem się jak martwi i Boże, żebym tylko przeżył ten dzień, już więcej nie wezmę do ust wódki <laughs> ani papierosów.